Taka była paczka. I tutaj od razu do wędki zamówiliśmy, bo to jest przepenetrowanko. Musieliśmy kiwok trochę skrócić, bo ma sztuczna ochotka też robi robotę. Nie tylko trzeba się rzucić do przodu albo do tyłu, na plecy albo na brzuch, żeby jak najbardziej rozłożyć. Trzymajcie kciuki póki co, żeby dzisiaj otworzyć sezon pierwszą rybką. Ryby, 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 moi drodzy łowcy i łowczynie. Nietypowo, na dworze zimno, wiatr, ale idziemy na ryby. Idzie ze mną dzisiaj Kornel tu za kamerą.
Witajcie.
Tylko jedna rzecz, którą chcę Wam pokazać na początku. Miałem to zrobić nad wodą, ale ze względu na temperatury tu zrobię, bo sam nie wiem, na co się nastawić. Czy to będzie podlodówka, czy to jednak będzie jeszcze spinning, a dokładnie casting. Pierwsza moja wędka do castingu, o tym później. Na początku chciałem zaznaczyć, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest TEMU. Ostatnio bardzo Wam się podobała recenzja paczki, którą dostałem, produktów. Kto nie wie, TEMU to jest sklep internetowy z bardzo korzystnymi cenami, darmową wysyłką, także warto zaglądać, jeżeli ktoś jeszcze nie wie. Jeżeli chcecie zobaczyć od razu ceny produktów, które zamówiłem, możecie zeskanować kod QR, który Wam się tutaj wyświetla, lub kliknijcie w opisie filmu, macie link do tych produktów, więc będziecie na bieżąco. Te ceny mogą się delikatnie wahać ze względu na kurs euro, czy tam przeliczniki, które są stosowane. Taka była paczka, ale z jedną rzeczą się nie powstrzymałem i wyciągnąłem od razu. To jest ta wędka. Wędka to jest wędka przenośna. Ona przyszła w takim pudełeczku dosłownie, bo to jest wędka do transportu. Ona się składa z 5 części. Ja sobie już tutaj ją uzbroiłem, żeby zobaczyć, jak ona działa, ale pokażę Wam może, z jakich ona jest segmentów. Chciałem Wam na końcu tą wędkę pokazać, ale no niestety jest na początku <laughs> ten kartonik, więc będzie wędka na początku. Popatrzcie, aha, tak, ale to jeszcze nie wszystko, z tego co pamiętam. I to się wyciąga. Więc ona długość transportową ma właśnie taką, jak to pudełko. Zwróćcie uwagę, no nie? Także bajo mieści się w plecaku, bo specjalnie z Mikołajem sprawdzaliśmy, bo niedługo mamy zamiar wybrać się za granicę na takie egzotyczne rybki i coś pasowało nam, żeby weszło do bagażu podręcznego do samolotu i w takim kartoniku ona wejdzie. Wiadomo, do tej wędki jest też pokrowiec. Tutaj jest już wędka uzbrojona, jak i pokrowiec, no to jest i kołowrotek. Wędka, zobaczcie na tej liście produktów, która Wam się wyświetla. Billings Relax, coś takiego, tak piszę na tym opakowaniu. I tutaj od razu do wędki zamówiliśmy, bo to jest wędka castingowa, no nie? Kołowrotek przyszedł w takim pudełku, też castingowy, kategorii CST. Tak wygląda ten kołowrotek, multiplikator, Boże, wiecie czym to się różni, mam nadzieję. Młode osoby jak nie wiedzą, to zobaczycie na filmach, żeby ten nie trwał godzinę nie wiadomo ile. Wygląda bardzo ładnie, nie wygląda jak wędka z bazaru. Zobaczymy, jak będzie działała nad wodą. No to jak mamy wędkę, mamy multiplikator, to musi być i plecionka. Wybrałem plecionkę taką na wody, <laughs> nie oszukujcie się, nie oszukujmy się, takie tutaj z PZW, które u nas są, 500 metrów, także naprawdę, no mówmy się, spoko. Na jednego szczupaka wystarczy. Szczegółową specyfikację obczajcie sobie wchodząc w linka.
Idąc za ciosem, jak casting, no to i pierwsze przynęty castingowe. Od tego zacznijmy. Takie oto. To nie ukrywam, wybierałem z Mikołajem i z Kornelem. Ta rybka była tutaj założona. Rybki dostajecie w takim pudełku plastikowym. Nie jest każda osobno pakowana. Kornelek, możesz przeczytać, jak to się tam zwie.
Pięcioczęściowy zestaw przynęt wędkarskich.
Ja już Wam kiedyś ostatnio na live pokazywałem, jak takie przynęty działają. Zobaczcie. To jest, ona jest jak z plastiku jest, bo to jest chyba plastik, nie? Nie jest to żaden jakiś tam, nie jest to guma. Dwie kotwice, ładnie pracuje, ładnie działa, ładnie się prezentuje i do tego bardzo przyjemnie kosztuje. No zobacz.
Nie, bo to jest...
Trzy takie szczupaki, też plastikowe, także no to będziemy próbować. Jak chcecie wędki sobie spiąć do transportu, co nie? No to się spina takimi neoprenami. Ja to już próbowałem spinać gumkami, takimi recepturkami. One też dają radę, ale te gumki po jakimś czasie, no powiedzmy szczerze, po roku to są praktycznie do wymiany, nie? Bo one strzelają albo parcieją od słońca. Takie neopreny. Masz tam cenę? Dychę za raz, dwa, trzy, cztery, za pięć kompletów. Czyli po 2,50, nie, po 2 zł. 2 zł za dwie sztuki, czyli złotówkę jedna ta kosztuje. Uczciwie chyba, nie? Bo ja w Polsce już kosmiczne ceny widziałem tych neoprenów. To mi się bardzo spodobało. To są, moi drodzy, gotowe przypony do metody. W Polsce też są i też przeliczając typu nawet haczyk z lepszej półki, plecionka z lepszej półki, bagnet i tak dalej, wychodzi taniej kupić wam, już powiem, przypony. Wiem, są zwolennicy tego, żeby łowić na takie przypony, które są robione samodzielnie. Próbowałem kilka lat różnych polskich firm i nie tylko, ale kupione w Polsce i naprawdę dawały radę. Czas na Joto Method Feeder Rings. Zobaczcie, tak to wygląda. Tego w dzisiejszym filmie raczej nie zobaczycie, jak go używam, ale bardziej w sezonie, no bo mamy lód, także wątpię, czy nam się dzisiaj na metodę udało łowić. Na pewno nie. Jest ich 10 sztuk, mają bagnety, bo wybrałem sobie z bagnetami. Są też różne rozmiary tych przyponów, więc w zależności wiadomo, haczyk dopasowujemy do przynęty. Gotowe przypony na szczupaka. Takie wiecie, to ja też korzystałem z polskich urzemieślników nawet robionych. Tutaj pozdrawiam kolegę, który mi dosyłał takie przypony, ale okazało się, że są też dostępne na TEMU w bardzo niskich cenach. Spróbuję, zobaczę, jaka jest jakość tego. Wygląda to solidnie, no ale trzeba to przetestować nad wodą, wiadomo. Myślę, że to jest to, co dzisiaj Gorni nam się przyda. Pudełko takich mormyszek.
Zestaw przynęt do połowu podlodowego.
Zobaczcie, takiej to jest wielkości.
Ceny nie ma.
Nie masz ceny, ale sprawdźcie sobie, była naprawdę zabawnie śmieszna i niska.
Więc nie mogłem się oprzeć, żeby tego nie wziąć. Zwłaszcza wiecie, jeżeli ryba bierze, to właśnie ja takie większe zakładam, mormyszki, a na takie coś to potrafi i szczupak przyładować, przyfasolić, także to tym dzisiaj się zajmiemy na pewno. Też są w pudełku plastikowym, też przepięknie. Na lód też by to było, powiem szczerze. Patrzcie, taka malizna z ogonkiem. Jak cykada to wygląda normalnie. Metalowa, ciężkie, ciężkie to jest naprawdę. Myślę, że to będzie od razu spadać na dno. A tutaj ta biała to już w ogóle jak cykada. Tutaj będzie lepiej to widać. O, patrzcie. Tutaj tak cykady właśnie wyglądają. Tylko te są delikatne, malutkie, ale ciężkie. Ale to na lód też spróbuję. Tu jest jeszcze taki wobler z ogonkiem, takim czy śmigiełkiem. Co to jest? Nie wiem, jedną sztukę. Masz tam jedną sztukę, jak to się nazywa?
Nie.
Zobaczcie, tego typu. No taki składak. To nad wodą będzie najlepiej pokazać, to sobie dajmy do spinningu. I znalazłem podbierak pływający, taki, który jeżeli wam wpadnie do wody, to on pływa. No i co? Aha, no tutaj, dobra. Łatwa jest ta część. Teraz już się nie będziecie śmiać, bo to jest naprawdę solidny podbieraczek i myślę, że na spinning będzie idealny. I tutaj ma zaczep do zaczepienia sobie gdzieś za kurtkę, czy do tej skrzynki, której ja używam, lub możecie sobie to zawiesić na takim dzynglu. To jest pływające ponoć. No zresztą czuję, że tutaj jest jakaś taka pianka wypornościowa.
Styropian.
Pluzino się nazywa. Masz tam?
A nie, jest. Pływająca siatka wędkarska idealna do łowienia stali.
No tak to się nazywa. Tam niektóre nazwy są takie, nie jak u nas się mówi czasem podbierak, ale jest to, jak piszecie sobie podbierak, to wam wyskoczy, nie? Także nazwami się nie trzeba sugerować. Ale pachnie nowością. O, aż bym się na spinning normalnie wybrał. Wchodząc do aplikacji TEMU z mojego linka lub wpisując w oknie wyszukiwarki kod dsz5432 otrzymujecie pakiet kuponów 400 zł, które rabatują za zakupy. Ważne, pakiet jest tylko dla osób, które wcześniej z takiego pakietu nie korzystały. Dla nowych użytkowników TEMU, którzy wejdą z mojego linka oraz wpiszą w wyszukiwarce mój kod dsz5432, możecie dostać aż do 90% zniżki na zakupy. Słuchajcie, trochę was tu zagadałem, ale <clears throat> myślę, że czas ruszyć nad wodę i przetestować co nieco. Dzisiaj, no to mówię, zabierzemy się za spinning, bo akurat zmroził lód. Te rzeczy, które są dodatkowe, jak zrobi się cieplej, na pewno zobaczycie na moich filmach. Na koniec zachęcam Was do sprawdzenia tych produktów albo kupienia, jeżeli macie ochotę, zeskanujcie sobie kod QR, który Wam się tutaj wyświetla, lub opis w opisie filmu, rozwincie sobie i tam jest link do tych produktów. Słuchajcie, będziemy łowić na dwie wędki z kornikiem. Tutaj jest pierwszy zestaw już zrobiony z tą mormyszką właśnie z TEMU, którą Wam pokazywałem. Sztuczna ochotka, bo nie zdążyliśmy kupić, tak szybko zamarzło, że nie zdążyliśmy kupić żywej. I tutaj pomarańczowa ochoteczka. Na fluo stawiamy. Ostatnio łowiliśmy kornik na białe i nie sprawdziło się, i klasyczne się nie sprawdziło, ale test.
Tu w łódce mamy taką, patrzcie, całkowicie zamarzłą. Nie, może żeby łódki nie rozwalić, słuchaj, jest spokojnie, damy radę. Oczywiście nad wodą zrobimy właściwy test wytrzymałości. Także rozgrzewamy konia i ahoj nad wodę. Jak widzicie, droga oblodzona jest. Trzymajcie kciuki naprawdę, ja też trzymam, żeby był lód, ale znaczy lód myślę, że będzie, tylko żeby był taki, żeby się wejść dało, nie? Tutaj mamy takie... A, to tu, o!
O Jezu, już jest. Już coś przerębla sobie.
Yeah! Oh yeah! Zadowolony?
No.
I co, to teraz tylko trzymać kciuksy.
Żeby coś brało.
No, tutaj sobie staniemy na naszym miejscu, bo tutaj zawsze my lubimy na to pierwsze przychodzić.
Że to jest najlepiej.
Tak jest. I tu sobie staniemy. W podlodówce to uwielbiamy z Kornelem, że widzicie, jest jak najmniej rzeczy się bierze. Wiadro z wędkami, z przynętami, świder i statyw. Ja pierwszy wejdę. Wiem, że tutaj przy brzegu zawsze jest cienki ten lód, no nie? Także... Ale widzę, że ktoś wchodził. No jeżeli... Sorry, umówmy się, teraz cały czas mroziło. Ktoś był wcześniej, to miał gorzej. <laughs> Także ja sprawdzę pierwszy, ty czekasz tu z kamerą. Pierwszy raz od roku używany świder. Także ja go sobie zabezpieczam, ale i tak zabezpieczam te... O, zardzewiały troszeczkę, ale to nic, zaraz puści. I tak zawsze na transport to zabezpieczam, no nie? Dbam o świderek na lód. Bez świdra ani rusz. Jak chcecie zacząć, to ja jak zaczynałem, to jeszcze taką dzidę miałem metalową. Nie wiem jak to się, nie pamiętam jak to się profesjonalnie nazywa, ale możecie wystarczy, że będziecie mieć kawałek kija po prostu mocno, mocno zaostrzonego i też dacie radę, nie? Tylko pamiętajcie, podstawa, gruby lód. Czy dzisiaj taki jest?
No, jest.
Zobaczymy.
Widzisz, tam już ktoś wyrył.
O! Coś tu czaska, czekaj. O kurde. O panie. Nie no. Jest około 8 cm.
Da się wejść? Da się wejść?
No czekaj, na razie tutaj się da. Dojdę do tamtej dziury i ci powiem. To patrz, jak on idzie.
Tutaj spokojnie. Im dalej chyba tym grubiej. Mam obciążenia chyba. Damy radę. O, jest 8 do 9 cm, umówmy się. Mogłoby być troszeczkę grubiej, ale wystarczy na 130 te 4 moje kilogramy. Na Kornela wystarczy, także dzisiaj nie będziemy się wygłupiać, chodzić nie wiadomo gdzie, chociaż widzę, że tutaj ludzie chodzili i tam, i tam ktoś łowił, i tu. Nigdzie lód nie szczelił, także powinno być gitara. Obłowimy sobie tutaj przy brzegu te dziurki pierwsze i zobaczymy, co dzień przyniesie. A właściwie końcówka dnia, bo już widzicie, 13 godzina. Zostało tak 3 godziny maksymalnie łowienia. Ale zobaczymy, no. Jak będą brały, to nawet się pokuszę i live'a chyba odpalę dla was. Pierwsza podlodówka 2025. Hamulec ustaw też, żeby dobrze był ustawiony, jakby coś wzięło. O, spoko. Pamiętasz, jak to się łowi?
No.
No i pierwsze penetrowanko. Musieliśmy kiwok trochę skrócić, bo mamy delikatne te mormyszki jednak są. Myślałem, że one będą lżejsze. I takie ultra delikatne kiwoki założyłem, ale nie. Są w sam raz. I ładnie opadają. I ładnie, ładnie widać po prostu pracę, nie? Kolejna dziura. Ten pierwszy opad też jest bardzo ważny, bo często się dzieje tak, że jak tam ryby stoją, to... Kornel, gdzie ci nie pamiętasz, mówiłem ci, zawsze ciągniesz przed kiwokiem. No. Chcieliśmy z Kornelem koniecznie już się wybrać na tą podlodówkę, powiem wam, bo tęskniliśmy. No rok czasu tęsknoty. Nie jesteśmy do końca przygotowani jeszcze tak, jakbyśmy chcieli, bo brakuje nam jokersa i ochotki do nęcenia, czyli żywych tych robactw. Chociaż jest też takie prawidło, że na tym pierwszym lodzie, jak on pierwszy raz skuje, a teraz mamy taki, można uznać, że no pierwszy lód, przynajmniej w tym roku, bo w grudniu, czy może w listopadzie jeszcze, jak pamięć mnie nie myli, chociaż na chwilę chyba coś tam siekło tym lodem, ale to jest taki lód, że dało się wejść, bo wcześniej się nie dało. Te okonie powinny już dziubać, powinny już uderzać w przynęty, powinny pracować, ale to jest jedna wielka loteria. Nie chcę też szaleć, nie chcę się wygłupiać, bo mówię wam, jak jest 10 cm lodu, to i owszem, to ja szaleję, ale jak nie ma 10, to bardzo ostrożnie jesteśmy na takiej granicy, czy łowić, czy nie łowić, o, tak wam powiem. Więc dzisiaj rozgrzewka. Myślę, że jak w nocy będzie lód, a raczej będzie, to jutro powtórzymy chyba z samego rana. Może uda mi się namówić Stacha, tak jak w tamtym roku.
No i co? Trzymajcie kciuki póki co, żeby dzisiaj otworzyć sezon pierwszą rybką. A ta dziura była tutaj wywiercona, jak przyjechaliśmy. Także jest szansa, że jeżeli ktoś miał ochotkę, to mógł coś tutaj dziubnąć, ale no nie widzę. Można poznać po tym, że zawsze koło dziury zostaje tego, przynajmniej tej ziemi trochę. Albo samego Jokersa, nie? Także niekoniecznie, no ale... Ta, przyznaję, dziura była. Tam nie wiem, czy aż ktoś doszedł. Masakra. Tam to na pewno na środek. I tutaj. Niektórzy tam mówią w tamtym rogu. To co człowiek, to każdy ma swoją jakąś, wiecie, technikę, jakieś swoje tam upodobania. Grunt to kombinować i mieszać. Jak będzie lód, to na pewno jeszcze mówię wam, z tego zbiornika nie jeden film powstanie w tym sezonie. Tylko musi być lód. To już nie od nas zależne. Nawet zanętę mogę przygotować specjalną na lód. To wam pokażę, jak ja robiłem wcześniej. Może ten białoryb jeszcze ruszy, nie? Typu wzdręga, bo tutaj wzdręgi są i płocie. A z tymi filmami to wiecie jak jest. Dopóki nie uderzy pierwsza ryba, dopóki nie ma tego pierwszego brania, to ciężko jest mówić i pokazywać jakąś technikę, omawiać przynęty, zanęty i tak dalej, bo się nic nie dzieje. Czyli tak jakby wszystko jest nieskuteczne. Dopiero jak się pojawi ryba, wtedy oh yeah, <laughs> baby, robimy coś dobrze, ryba chce współpracować, to działamy, nie? Na razie trzeba pomachać, odmachać swoje. Nieraz było tak też, pamiętam, że machaliśmy 3 godziny, zaczynaliśmy czwartą i jest. Weszło stado jedna za drugą. Albo wręcz przeciwnie, że przyjeżdżaliśmy właśnie tak koło pierwszej, bo też już mieliśmy takie fuksy. I na przykład od drugiej było odpalenie stada do trzeciej i koniec. Mogliśmy już później jechać do domu. Tak to jest, trzeba wyczaić odpowiedni też moment i do tego cały czas dążymy. Pierwsza zmiana pozycji machaczowej. Tylko kombinezonu nie wziąłeś, panie kolego. Nie wiem, jak długo wytrzymasz, no ale zobaczymy. Łowimy z Kornelem na zmianę, jak nagrywamy, no bo wiadomo, ktoś musi pilnować kamery, dźwięku i tak dalej, oświetlenia. Kolejna dziura, ale powiem wam, że tak sam po prostu w głębi głowy mam coś takiego, że się trochę boję, tak nie podchodzę też tak blisko tych dziur jakoś. Zawsze za pierwszym razem na lodzie mam coś takiego, że czuję olbrzymi dystans naprawdę do lodu i chciałem wam też powiedzieć, bo to jest naprawdę ważne też, żeby się tam na mnie nie krzyczeli, zwłaszcza starzy podlodowcy. Bezpieczeństwo to jest numer jeden, absolutnie numer jeden. Jak nie ma grubości, która was, że tak powiem, no wytrzyma, no patrzcie, jest 8-9 cm dzisiaj, nie? Ja ważę 130 kg, jest ok, ale jakby było mniej tego lodu, to absolutnie nie wchodźcie. Ważne jest to, żebyście byli z kimś, żebyście mieli kolce na szyi. Ja mam tutaj wiaderko, jesteśmy tak blisko brzegu, że nawet tego nie zakładamy. Tutaj, no umówmy się. Jakbyśmy szli już gdziekolwiek dalej, to już obowiązkowo. Igły na szyję, Sznury mieć ze sobą, żeby jeden drugiemu pomógł, jakby coś się stało. I jak lód się już odpukać, nie daj Boże, by załamał, to pamiętajcie, nie stójcie jak po prostu wryte kołki, chociaż może wam mina zrzednąć, jak to się stanie, tylko trzeba się rzucić do przodu albo do tyłu, na plecy albo na brzuch, żeby jak najbardziej rozłożyć po prostu nacisk na lód, nie? Żeby się już bardziej nie łamał. I wtedy już żarty się kończą. Także to mówię, to jest fajne łowienie, ale z rozwagą i dużym dystansem do przyrody, no i do bezpieczeństwa, nie? Namawiam serdecznie. Na razie, słuchajcie, no nic się nie dzieje, ani puknięcia nawet. Próbujemy różne konfiguracje. Łowimy na sztuczną
Joker.
<laughs> sztucznego jokersa, ochotkę, no nie, zaraz wam pokażę, mam dwa rodzaje tego.
Ochotkę.
Ale no nic kompletnie, ani mniejsza, ani większa się nie sprawdza, pojedyncze ziarenko, czy trzy ziarenka, czy mam takie nawet w całych nitkach, też to po prostu nie sprawdza się, nie? Ona już sama w założeniu jest gorsza niż Joker czy ochotka, no ale nieraz mi działała, powiem wam, jak nie zdążyłem kupić tego robaka, to sztuczna, po to mam tą sztuczną, nie? Zobaczcie, jak pracuje ta mormyszka. No w takich warunkach, jak się da to <laughs> zaprezentować. Sztuczna ochotka też robi robotę. Nie jest źle. Powiem wam, że jest bardzo widoczna i daje radę, nie? Hak jest ostry, bo sprawdzałem. Kwestia tylko, żeby rybka chciała współpracować. Spuszczę ją na dno. Jest tutaj głęboko. No powiem wam, że tutaj... Ohoho, jeszcze. Tu gdzie jesteśmy jest ponad 2 metry głębokości. Ja mam 1,84 m. O, teraz jest dopiero na dnie. Widać to można po żyłce zobaczyć. Popatrzcie, a to jest ta sztuczna ochotka, którą wam chciałem pokazać. Ona jest w woreczku, nawet 3 zł widzę, chyba to kosztowało. Jest taka nasączona taką jakąś oliwką. Nie wiem, co to jest. No wiadomo, nie jest jak żywa, ale przypomina bardzo żywą. No i w takich momentach jak teraz, kiedy nie mamy żywej, no to można się nią trochę tak, wiecie, o, dopomóc, nie? Urywacie sobie kawałki, jakie chcecie, no i można próbować.
Słuchajcie, no i tak wyglądało nasze wspólne z Kornelem rozpoczęcie sezonu lodowego 2025. Miejmy nadzieję, że ten lód jeszcze złapie, tak żeby przynajmniej się dało z 3-4 razy wyjść, czyli tak 4 tygodnie, miesiąc. Życzę Wam i sobie miesiąca lodu, ci, którzy uwielbiają taki sposób łowienia na lodzie. Pamiętam lata, kiedy łowiliśmy po 8 razy, po 10 i ten lód trzymał. Nie mówię, że jest gorzej. Kiedy było tak, teraz jest inaczej. Niektórzy wolą ciepło. Dla każdego coś dobrego. Bylebyśmy mieli dobry humor, bylebyśmy miło spędzali czas i no dobrze się bawili, nie? Bo po to to jest. No, na koniec przypominam Wam jeszcze o TEMU. Pamiętajcie, macie kod QR, macie link w opisie filmu. Skorzystajcie, zyskacie bonusy. Także zachęcam serdecznie. Ja skorzystałem, to i Wy może pierwsze mormyszki w życiu sobie kupicie, tak jak ja. Osoby, które są nowe, zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Myślę, że jak do tego momentu dotrwaliście, to film Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę. I ostatni raz z pierwszej podlodówki. Ryby, ryby, ryby. Cześć.